Co, napisaliście już plan, jak dać nauczkę trenerce Ebi? Tak, pofarbować włosy Ebi na czarno w nocy. Kitty, pomysł nie jest zły, ale trudno go będzie zrealizować. Dobra, ja napisałam. Zamknąć Ebi na siłowni na całą noc. Nat, no co ty? Czy ty wiesz, co ona nam później zrobi? Ona się boi ciemności. Tak jak ja przy okazji. Maskotka?
Oblać Ebi zimną wodą przy wszystkich.
No, takie sobie. A ja napisałam zamienić Ebi w zombie. Wtedy zostałaby wyrzucona z wiejskiego domu. Oho! Chyba najbardziej z nas nienawidzisz Ebi. To najgorsza kara. To prawda, ona mi przeszkadza. Dobra, wrzućcie tutaj swoje pomysły, a maskotka wylosuje, który pomysł realizujemy na Ebi. Maskotko? No i? Chciałabym zobaczyć Ebi brunetkę, a ja chcę ją zamknąć na sali treningowej.
Dziewczyny, jesteście gotowe? Zamienić Ebi w zombie, żeby wygonili ją z wiejskiego domu.
No i proszę, maskotka wyciągnął twój pomysł. Ciekawe, Diano, jak zrobimy z Ebi zombie? Kto ją przemieni? No, myślałam o tym, żeby poprosić o to Zipa. Przecież mi nie odmówi. Diana, no co ty, nie widziałyśmy ich od tygodnia. Tym bardziej przyjdziemy, zobaczymy się z nimi i poprosimy, żeby zamienili Ebi w zombie.
Diana, ty chcesz, żeby Zip zamienił Ebi w zombie?
No tak, a myślicie, że się nie zgodzi? Nie wiem, Diana, będziesz musiała poprosić. Zip jest w tobie zakochany. Kitty, przyjdziemy i wyjaśnię mu całą sytuację. Diana, a jeżeli to nie pójdzie zgodnie z planem i Zip stanie się normalny, a Ebi nie stanie się zombie? No to będę miała wtedy fajnego chłopaka, a nie zombie. A dla Ebi wymyślimy coś innego.
To co, idziemy do domku zombie?
Chodźmy. Diana, dla mnie to trochę straszne.
Już dawno powinniśmy ją wyprostować.
Kochani, wszystko się ułoży. Chodźmy.
Wiesz co, przygotowałem prezent dla Kitty. Chyba mi wybaczy.
Smile, co robiłeś wczoraj? Co to był za cyrk?
Trenerko Ebi, czy możesz przestać mnie śledzić? Nie kochałem cię, nie kocham i nie będę cię kochał. Smajlik, uspokój się, rozmawiasz z dziewczyną.
Smile, przez ciebie mogę zostać wyrzucona z wiejskiego domu. Nie jestem Dianą. Co u ciebie, Laila? Opowiadaj. Powiedz mi, znalazłaś chłopaka? Tak, pokażę ci zdjęcia. Dobra, pokaż.
No przynajmniej ktoś się dobrze bawi.
Szczury, czemu tak piszczycie? Wynoście się, nie widzicie? Mam ważną rozmowę. Laila, pokażę ci później. Spotykałam się z takimi facetami, później ci pokażę. Jana, co się tutaj dzieje? Opowiem ci wszystko, Laila.
Trenerko Ebi, mamy trening, możemy iść?
Timur, ty jesteś wolny, a ty, Smile, zostań proszę.
Trenerko Ebi, jak będziesz mnie ciągle śledzić, to ja będę uciekał. Tak jak teraz.
To nic, Smile, i tak się będziesz ze mną umawiać. Jak Ebi powiedziała, tak będzie.
Jesteś najlepsza.
Ty też jesteś najlepszy. Odłożymy kasę, kupimy samochód.
I odjedziemy. Przestańcie się tutaj obściskiwać i zróbcie dla mnie mojito. Dzień dobry, nauczycielu.
Dobrze, jaki? Truskawkowy czy klasyczny?
Jest gorąco, klasyczne.
Nauczycielu Mike, dzień dobry.
Chcemy ci coś wyznać.
Ale jakie wyznanie?
Dobre wyznanie. Nie chcemy już być złe.
Nie chcemy, żeby nas nienawidzili.
No, dziewczyny to chyba dobrze. Oj, żaby, myślicie, że ktoś uwierzy?
Ajs, może są szczere. Uwierzą nam. Pamiętajcie, nie ma już złych żab. Jesteśmy teraz najmilsze w tym wiejskim domu.
Zawsze możecie przyjść do nas po poradę. Zawsze będziemy wspierać i pomożemy. Żaby, to nie jesteście wy. Co chcecie, mówcie prawdę. Żaby, ja potrzebuję porady. Jaką sukienkę powinnam założyć na randkę z Patrykiem?
Słuchaj, browasty, wierzysz żabom?
No może.
Browasty, no co ty? Żabom nie można ufać. Pewnie coś knują. Gigi, na randkę z Patrykiem możesz iść w czymkolwiek chcesz, nawet w piżamie. Blondie, no co ty, jesteśmy fajne. To co mam jej doradzić?
To jak, wierzycie nam? Jesteśmy teraz dobre i miłe. Nie, wierzymy, wam.
Nie wierzymy wam.
Żaby, źle doradzacie i kłamiecie.
Halo, halo, widzieliście Kewa i mój samochód? O, cześć Dima, wróciłeś, jak tam wakacje?
Dima jest taki opalony.
Nie mam teraz na to czasu. Kev zginął razem z moim samochodem, a mówiłem mu, żeby go nigdzie nie zabierał. On jechał z dziewczyną w samochodzie.
Tak, z zielonymi włosami.
Nie, to mój przyjaciel nie zrobiłby tego. Czekajcie, słyszę serce mojego skarba.
Oh my god, co się stało z Kevem? Zbladł ze strachu.
Dima będzie zły o ten samochód. Oh my god, czy on też jest chory?
Zgadnij, kto to? Kev, kto ci pozwolił? Kev? Dima, dobrze cię widzieć.
Kev, kto ci to zrobił? Nauczycielu Mike, widziałeś to?
Kev, jak to wytłumaczysz? Dokładnie, jak to wytłumaczysz? I trzymaj się ode mnie z daleka.
Dima, jesteś moim przyjacielem.
Mówiłem ci, że jak będziesz z tą zieloną, to nie będziesz moim przyjacielem. Kto chce ze mną jeździć? Potrzebuję nowego przyjaciela. A ty, Kev, trzymaj się ode mnie z daleka.
Julie, może ja pojadę?
Nie, browasty, nie będziesz jeździł z Dimą.
Dobra. Dima chce ci wszystko wyjaśnić. Taki z niego przyjaciel.
Moim zdaniem Kev potrzebuje pomocy. Żenia, idź. Kev, myślę, że jeden pocałunek ze mną wszystko naprawi.
Zejdź ze mnie. Dima wyjaśni ci. Dima!
I co, Żenia, nie zgodził się?
E, e.
Może to i lepiej, stałabyś się jak on.
Tak się kończą relacje z chłopakami z tego domu.
Wow, Kev odrzucił Żenię.
Tak mi ich żal. Żaby, co chcecie do picia?
Mojito.
Dziewczyny, musimy rozwiązać problem z Kevem.
No jak, nauczycielu Mike nie zwraca uwagi na żadną z nas? Odrzucił Żenię. Laila, ci faceci są po prostu wow.
Jana, powiedziałaś im, że masz przyjaciółkę Lailę?
Oczywiście.
Przyjadą do nas w ten weekend. Fajnie? Ups! Obcy nie mogą nas odwiedzać! To nic, same do nich wyjdziemy. Będziemy prosić bardzo, bardzo. Diana, możesz sobie prosić. I tak Zip zdecyduje.
Cicho.
Cześć, szczury! Cześć, dokąd idziecie? Króliczki, zapomniałyście, że macie dzisiaj dyżur? A może mam wam przypomnieć? Tak, pamiętamy, zrobiłyśmy już wszystko. Nie ma żadnych śmieci. Wszystko jest czyste, maskotka, a my wam nie wierzymy. Chodźcie nam wszystko pokazać. O, Laila i Jana, jak jesteście razem, to jesteście jak wulkan. Jana, Laila, posłuchajcie, to jest zła pora. Chodźcie.
Potwierdzam, dziewczyny wszystko zrobiły.
Tak, jesteśmy wulkanem. Zaraz wszystko sprawdzimy i jeżeli nas oszukałyście, sprowadzimy was z powrotem i wszystko posprzątacie. Chodźmy. Dziewczyny, wydaje mi się, że jak nie było Jany, to było jakoś łatwiej. Tak, Laila nie była taka wredna. Kiedy są razem, to jest prawdziwa wściekłość szczurów.
Dziewczyny, szybciej, szybciej. Chłopaki, dziewczyny znowu dzisiaj nie przyszły.
Ta, pewnie się pogodziły z koszykarzami.
Śniła mi się dzisiaj Nat i mówiła, Zak, nie wrócę do ciebie. I co mam teraz z wami mieszkać i patrzeć na te skrzywione twarze? Poszukamy nowych dziewczyn takich jak my. Serio? Ale ja kocham Dianę.
A ja Kitty kocham. Po uszy.
A ja bez Nat nie mogę żyć. Dobra, koniec, zaakceptujcie to, dziewczyny już nie wrócą. Musimy wrócić do życia zombie. Wakacje wkrótce się skończą, a dziewczyny opuszczą wiejski domek na zawsze. Zak, nie psuj mi dobrego humoru.
Chciałbym być znowu normalnym facetem jak koszykarze. Moglibyśmy z nimi zawsze chodzić.
Jakby to tylko było możliwe.
Dziewczyny, a co powiemy chłopakom? Powiemy, przepraszamy, nie pozwalali nam wychodzić. Nie, dziewczyny, powiemy, chłopaki, potrzebujemy waszej pomocy.
Lepiej powiedzieć prawdę, że macie problemy.
Tak, maskotko, tak właśnie zrobimy. Powiemy im całą prawdę. Powiemy, że mamy problemy i potrzebujemy pomocy. Chodźmy. Chłopaki, cześć! Jesteście w domu?
Co? Czy to mi się śni? Czy to jest sen?
Cicho, to naprawdę dziewczyny przyszły.
Dobra, nie okazujemy żadnych emocji, jakby nas to w ogóle nie obchodziło.
Chłopaki, cześć! Wiemy, że nie było nas tutaj od dawna, ale mamy tyle problemów. Tak, nie macie pojęcia, ile mamy problemów. Tak, tak tęskniłam. Nat, zostaw swoje słodkie słówka na później. Jesteśmy tu w interesach.
Chłopaki, pomóżcie dziewczynom, jesteście jedyną nadzieją. Przypomniałyście sobie o nas, jak potrzebujecie pomocy? Dziewczyny, nie było was ponad osiem dni, obiecałyście, że przyjdziecie.
Mówcie, czego wam potrzeba, dziewczyny.
Dobrze, chłopaki, więc mamy taką trenerkę, Ebi. Ona nam ciągle przeszkadza. Tak, i chce, żebyśmy opuściły wiejski dom.
Chyba nie chcecie, żeby jej się udało, prawda? Inaczej więcej nie zobaczycie dziewczyn. Nie chcemy. Zak, lepiej mów za siebie.
No to czego chcecie?
Nie chcemy iść walczyć z trenerką Ebi.
Chłopaki, no chodzi o to, żeby trenerka Ebi stała się jedną z was.
Tak, i potem zostanie wyrzucona z wiejskiego domu. I będziemy was codziennie odwiedzać, będzie lepiej.
No i trenerka Ebi jest urocza. Zup, spodoba ci się. Zup, to jak pomożesz dziewczynom, pocałujesz Ebi? A co to niby ma do mnie? Wasze dziewczyny, wy im pomagajcie.
Ja nie zamierzam całować żadnej trenerki.
Wiedziałam, Zakat, że się nie zgodzisz. Och, Kitty, jesteś taka radosna.
Ja też nie mogę tego zrobić. Kocham tylko ciebie, Nat.
Zak, Zip, a ty mnie kochasz?
Tak, mimo że jestem na ciebie zły.
Jeden pocałunek z trenerką Ebi, proszę, ze względu na mnie, proszę.
Tylko w ten sposób możemy jej dać nauczkę. Ale że co, jestem tutaj jedyny, czy o co chodzi? A tak w ogóle to nawet jak się uda, to jak mam nim pocałować, skoro nawet mnie nie zna? A co, jak się nie spodobam?
O, to nie problem, zdaj się na nas. To będzie niespodzianka dla Ebi. Jak randka ze Smilem.
Co, znowu jakiś smile, nienawidzę tego imienia. To nie imię, to pseudonim, no a Ebi będzie z zamkniętymi oczami.
Zip, to proste. Trenerka Ebi będzie miała zasłonięte oczy. Podejdź i pocałuj ją.
Tak, dasz sobie radę. No a co jak pocałuję tą trenerkę Ebi i stanę się normalny? Będę się z was śmiał.
O, ja też nie mam nic przeciwko całowaniu.
Za późno, zapomnij.
Zip, wiedziałam, że nie odmówisz nam pomocy. Zaraz sprowadzimy trenerkę Ebi. Zróbcie romantyczną atmosferę. Nie trzeba romantyzmu, będzie miała zamknięte oczy.
Pośpieszcie się, już czas. Tak, dziewczyny o nas nie zapomniały.
Tak. Mam nadzieję, że nie potrzebują nas tylko do pomocy.
Zobaczycie, chłopaki, pomożecie im, a one znowu znikną. Jak tak będziesz gadał, to tak będzie, ugryź się.
Ech, dziewczyny, nie wiem co robić. Smajlik ciągle mnie unika. Trenerko Ebi, Smajlik kocha tylko swoją Dianę.
Wiesz, ile razy próbowałyśmy być z koszykarzami? I każdy raz to porażka.
Chcą się tylko umawiać z króliczkami. Dziewczyny, a może znacie jakieś sekrety? Co lubi Smile? Może ugotuję mu obiad? Nic nie wiemy. Nie interesuje nas, co lubi Smile.
Musisz zapytać Dianę. Nie mamy nic wspólnego z koszykarzami.
Dziewczyny, nie rozumiem. Wspieracie mnie, ale mi nie pomagacie. Trenerko Ebi, cześć. Szukałyśmy cię. Tak, ktoś zaprosił cię na randkę. Prosił, żebyś przyszła.
Czeka niespodzianka.
A wy wiecie, że nie możecie wchodzić do naszego pokoju. Wasze waniliowe perfumy przyprawiają mnie o mdłości.
Wynoście się.
Wyjdziemy, ale z trenerką Ebi. Czy to Smile? No, prosił, żebym nie mówiła. To niespodzianka. Trenerko Ebi, muszę ci zawiązać oczy. A niech to, co się dzieje. Kto chce zaskoczyć trenerkę Ebi?
Kto by to nie był, to na pewno nie Smile. Lepiej się nie mieszajmy.
No dawajcie, dawajcie.
Trenerko Ebi, śmiało. Jestem gotowa. Trenerko Ebi, ta niespodzianka cię zszokuje. Nie pożałujesz, że poszłaś z nami. Wydaje mi się, że króliczki coś knują.
Tak, coś mają na trenerkę Ebi.
Trenerka Ebi nas nie obchodzi. Mam to gdzieś.
Jestem nią zmęczona, pyta tylko o Smile'a.
Dima, musisz pomóc Kevowi. Tak nie wygląda futbolista. Zakochałem się.
Zakochałeś? Kev, to był wielki błąd.
Nauczycielu Mike, niech Kev spędzi noc w budce telefonicznej.
Boimy się z nim spać w jednym domu. Dobra, Ebi, idź prosto. Teraz trochę w lewo. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie mogę się już doczekać. Ostrożnie.
A to co?
Cii, to niespodzianka dla trenera.
Kev, wymyśl coś, bo jak nie, to nie pogodzimy się.
Super, jesteś zdrajcą.
Chyba ty.
Nie rozumiecie, to jest miłość. Ja już mówiłem wam o związkach z tymi dziwnymi ludźmi.
Dobra, Kev, spokojnej nocy!
Spokojnej nocy.
Zastanów się nad sobą.
Słuchajcie, jesteśmy rodziną, powinniśmy się przyjaźnić, a wy robicie takie głupoty.
Papa, Kev.
Popadima.
Mam nadzieję, że ta trenerka Ebi jest ładna.
Co za różnica, i tak kochasz Dianę.
W sumie niewielka, ale nie chciałbym całować jakiejś brzydkiej. Cicho, idą. Zip, mam nadzieję, że ci się uda, ale jak nie, to ja ją pocałuję.
Trenerko Ebi, jesteśmy już prawie na miejscu. Mogę otworzyć oczy? Nie, to niespodzianka.
Nie, to niespodzianka.
Trenerko Ebi, dobra, usiądź tutaj, na kanapie.
Nie martw się, będzie dobrze.
Tak, trenerko Ebi, teraz ten, który jest w tobie zakochany, pocałuje cię trzy razy. W końcu się we mnie zakochał. Tak, zdał sobie sprawę, że jesteś dziewczyną jego marzeń. Spryskałeś się perfumami Smajla?
Tak.
A, zapach Smajla. Tak.
Naprawdę się pocałowali. Cii.
Jeden. Mogę zdjąć opaskę? Nie, będą trzy pocałunki. Dwa. Trzy.
Zip, nie zmieniłeś się.
Ale trenerka Ebi się zmieniła.
Mogę zdjąć opaskę? A kto to jest? Spokojnie, trenerko Ebi. Teraz jesteś pełnoprawnym mieszkańcem tego domu. Chcesz mi powiedzieć, że właśnie pocałowałam tego kolesia? Tak.
Niech się pani przywita.
Jutro poznasz Zalinę. Razem będziecie trenować.
Czyli to nie była niespodzianka, ale oszustwo? Uspokój się, trenerko Ebi. Trenerko Ebi, wyglądasz świetnie. Ale, ale ja...
Teraz, trenerko Ebi, zostaniesz w tym domu.
Króliczki, to wy! Trenerko Ebi, będziesz tu teraz mieszkać, bo nie wpuszczą cię do wiejskiego domu. Trenerko Ebi, usiądź i przemyśl swoje zachowanie. Trzeba było nas lepiej traktować.
Musimy iść, dziewczyny, bo za niedługo zamkną wiejski domek.
Dziękuję bardzo, Zip.
Nie ma sprawy, ale nie zapomnijcie o nas.
Będziemy codziennie przychodzić. Dziewczyny, idziemy. Dobranoc, trenerko Ebi. Dobranoc, papa, chłopaki. Czy ktoś mi wytłumaczy, co się z wami dzieje i ze mną?
Jesteśmy super facetami.
Jestem Zup. Zak, chłopak Nat, a ja Zip.
A są tu jakieś dziewczyny?
Tak, nasza siostra Zalina.
Też jest cheerleaderką.
Króliczki, mam nadzieję, że Zalina powie mi, jak to wszystko odkręcić. Kochani, uważacie, że przesadziliśmy z nauczką dla trenerki Ebi? Napiszcie w komentarzach. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe, fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa! Będzie dobrze!